Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na czytaniu tygodniowym od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę, już patrzymy nadchodzący tydzień, jak będzie dla Was się zapowiadał. Zaczynamy od wtorku, żeby skończyć na poniedziałku trzydziestego pierwszego października, żeby już nie mieszać listopada w naszą tygodniówkę. Więc zaczynamy. Wtorek, cztery denary, środa, król denarów, czwartek, karta mocy, czyli siły, piątek, sześć mieczy, sobota, sześć buław, niedziela, pan pustelnik, no tak, panna <laughs> i poniedziałek, pięć denarów. W tle mamy ósemkę mieczy. Nie wiecie, co dalej. Boicie się troszeczkę podjąć jakieś decyzje, ograniczają Was jakieś negatywne myśli. Tutaj też problem z komunikacją, jeżeli chodzi o bliźniaka. Nie potraficie się zupełnie dogadać. Ewentualnie no tutaj na ten moment panna nie widzi e, możliwości porozumienia. Ósemka mieczy to jest taka pułapka naszego umysłu. Coś byśmy chcieli, ale się boimy. Nie, nie potrafimy czegoś przewidzieć, zaplanować. Nie widzimy, na czym stoimy. Uważamy, że mamy związane ręce, że sytuacja jest patowa, że musimy czekać, aż coś się wyjaśni. Mamy problem z przekroczeniem pewnych barier, jeżeli chodzi o komunikację, wyrażanie siebie, wyrażanie swoich myśli, tak? Swojego nastawienia, swoich przemyśleń. Więc tutaj trochę będziecie tacy przyblokowani, ale wydaje mi się, że to wszystko siedzi w waszej głowie. Jakieś złe doświadczenia tutaj się odezwą z przeszłości. Pamiętajcie, żeby nie kierować się jakimiś myślokształtami, no, które być może teraz w ogóle nie mają miejsca, tak? Trzeba spojrzeć być może troszeczkę na, inaczej na pewne sprawy, zaryzykować, próbować w jakiś sposób dojść do porozumienia, nie bać się pytać, nie bać się szukać informacji. Co mamy we wtorek? Cztery denary. Czwórka to zawsze jest stabilizacja, tak? Ale tutaj w tym dniu głównie będziecie liczyć na siebie, pilnować swojego dobytku, portfela, pieniędzy, yy, uważać na wydatki. Ktoś może przyjść, poprosić o pożyczkę, może koziorożec, może byk, może panna. Jeżeli macie i chcecie, możecie pożyczyć. Jeżeli nie, grzecznie odmówcie, bądźcie asertywni.
Um, ważny to będzie dzień dla osób, z którymi macie świetne relacje, tak? Będziecie chcieli być blisko z takimi osobami. Może właśnie jakieś spotkanie, może jakaś potrzeba wsparcia. Ktoś, kto jest dla Was bardzo ważny, potrzebuje Waszej bliskości i odwrotnie, więc tutaj panna będzie też szukać towarzystwa osób, w których towarzystwie czuje się bardzo dobrze, którym może zaufać, którym mogłaby powierzyć swoje największe sekrety, skarby i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie czwórka, tak jak powiedziałam, stabilny, fajny dzień. Panna będzie twardo stąpać na ziemi, jakieś podejmować konkretne decyzje, dbać o swoje sprawy, dbać o swoje interesy. I teraz tak, te panny, które szukają pracy, jest szansa podjąć współpracę, bardzo fajną, więc tutaj działajcie. Natomiast jeżeli macie pracę i właśnie chodziły jakieś pogłoski, że no panna zaczęła mieć mieszane uczucia, zastanawiać się, że może będą zwolnienia, może jakieś właśnie y, cięcia etatów i tak dalej, i tak dalej, utrzymujecie swoją pozycję finansową, więc tutaj się nie martwcie, wasze pieniądze, wasz kapitał, wasze stanowisko pracy jest zabezpieczone, nie musicie się martwić o to, że coś będzie nie tak. Co w relacjach? I teraz tak, no tak jak mówiłam, te panny, które są w relacjach, potrzebują tej bliskości, zwłaszcza jeżeli często wyjeżdżacie, jesteście w jakichś podróżach zawodowych, rzadko się widujecie i ostatnio samotność doskwierała pannie, więc tutaj będziecie chcieli jak najwięcej czasu spędzić z ukochaną osobą w miłym gronie najbliższych. Natomiast jeżeli jesteście samotne, pojawi się ktoś, kochani, ale to wydaje mi się, że jest relacja na chwilę. Więc tutaj jesteście bardzo ostrożni i chyba raczej nic z tego nie wyjdzie, ale tylko dlatego, że to panna się boi zaryzykować, bo być może ma jakieś niemiłe doświadczenia z przeszłości. W środę król denarów, więc tutaj dobre jakieś negocjacje finansowe, e, jakieś transakcje z bykiem, panną bądź koziorożcem, mężczyzna po czterdziestce. Król denarów, osoba rzeczowa, konkretna, stabilna finansowo, zaradna życiowo, pewna siebie, pracowita. Może ktoś złoży Wam ofertę współpracy, może ktoś Wam pomoże ulokować w te Wasze dobra, zainwestować w te Wasze dobra, jak je zabezpieczyć, tak? Jak je pomnożyć, jak je gdzieś tam właśnie w coś zainwestować, ulokować, żeby procentowały, a, a nie, nie traciły. No może tutaj właśnie jakieś spotkanie z doradcą biznesowym, finansowym, bądź jakaś wizyta w banku. Natomiast jakieś zakupy też, tak? Tutaj grunt, ziemia, mieszkanie, może staracie się o kredyt, może oglądacie jakąś nieruchomość, a może chcecie coś do domu kupić, nie wiem, zlecić jakiś remont, ewentualnie zmieniacie sobie wystrój wnętrza, mebelki, wypoczynek.
nowe sprzęty A G D, więc tutaj na pewno ktoś mądrze Wam doradzi. No i myślę, że spożytkujecie swoje finanse w takim fajnym, dobrym celu. Jeżeli chodzi o pracę, możliwy awans na wyższe stanowisko, mogą być też jakieś dodatki, podwyżka pensji, bądź dodatkowa jakaś funkcja, gdzie będziecie mogli sobie jakieś dodatkowe pieniążki zarobić. Natomiast ym, ogólnie bardzo udany dzień. Uważajcie tylko, żeby za dużo nie wydawać. E, tak rozsądnie. No król jest rozsądny, on wie, jak zarządzać swoimi pieniędzmi, e, wie, jakie ma zasoby, więc myślę, że tu żadnych szaleństw nie będzie. No i ogólnie myślę, że konkretnie pozałatwiacie sobie jakieś sprawy, zwią-, zwłaszcza związane tutaj z pieniędzmi, z materią, tak? Jakieś transakcje, kupno, sprzedaż, e, jakieś zrealizowane zamówienia, rozliczenie się, sfinalizowanie jakichś umów. W czwartek mamy kartę mocy, kartę siły, więc tutaj spotkanie z zodiakalnym lwem. Będziecie musieli się uzbroić w niezwykłą cierpliwość, bo ta osoba może być taka nerwowa, agresywna, próbować naciskać, wymuszać coś od Was, więc nie dajcie się, moje kochane panny. Stoicki spokój, harmonia, cierpliwość, równowaga to jest Wasza domena. Co jeszcze? Jeżeli sprytnie poprowadzicie jako, jakie, jakoś sprawy, nawet te trudne, które wydają się, że są jakimś dla Was wyzwaniem, jeżeli zastosujecie odpowiednią taktykę, odpowiednie podejście, jakiś plan, tak, to Wy przekonacie kogoś do swoich racji, tak? Uda Wam się przeforsować jakąś transakcję. Może być też ciężki, męczący dzień w pracy, ale poradzicie sobie. Tylko spokojnie, cierpliwie, zwłaszcza jeżeli macie kontakt po prostu z klientem bezpośrednim bądź z jakimiś właśnie osobami, które no na przykład w sklepie, tak, jako sprzedawca, albo nie wiem, na oferowanie jakichś usług, świadczenie jakichś, jakichś towarów. Więc tutaj musicie mieć anielską cierpliwość, bo może trafić się jakiś trudny klient. Nie dajcie się sprowokować. Natomiast ogólnie dzień sukcesu, jeżeli wytrwacie, zaciśniecie przysłowiowo zęby i, i uparcie postawicie na to, że, że macie tą sprawę załatwić, to opanowaniem, tak jak już powiedziałam, odpowiednią strategią uzyskacie to, na czym Wam zależy. W piątek mamy szóstkę mieczy, więc tutaj zmiana planów. Po jakiejś rozmowie pojawiają się korzystne perspektywy dla Was na przyszłość. Yy, może być tak, że Wy kogoś do, przekonaliście do jakiejś tutaj jakiejś sprawy, może udało Wam się osiągnąć właśnie coś w sprawach zawodowych, przekonać do jakiegoś wyjazdu, może przeprowadzki, może właśnie zmiany stanowiska w pracy, lepszej umowy. No tutaj nad tą kobietą w łodzi wisi ten as mieczy, czyli coś się wyjaśniło, tak? Jakaś prawda wreszcie wyszła na jaw, panna mogła się wypowiedzieć w jakiejś kwestii, yy, zakomunikowała swoje oczekiwania, swoje przemyślenia, swoje plany i zmierza w kierunku realizowania tych planów, tak żeby jej było lepiej, żeby coś zmienić, coś poprawić, pójść w tym właściwym kierunku. Może właśnie jakiś wyjazd, może zmiana pracy, może zmiana kierunku zawodowego, może przeprowadzka, albo po prostu zmiana podejścia do spraw zawodowych, nawet jeżeli jesteście tutaj właścicielami firmy, prowadzicie swój własny biznes, żeby pójść w innym kierunku, tam gdzie będzie lżej, gdzie będzie łatwiej, gdzie będzie um, można skorzystać z jakichś dobrodziejstw, może przebranżowienie, może, może inne miejsce, na przykład ci, co, co, planu, co handlują gdzieś po rynkach, bądź, no nie wiem, jakiś taki handel obwoźny, właśnie zmienić miasto, zmienić mm, lokalizację, tam może będzie lepiej. No robicie coś, co zmierza ku poprawie waszego życia i zawodowego, i, i waszego życia prywatnego. Więc jakieś sprawy ruszą szybko do przodu i wszystko zmierza w dobrym kierunku. Nie rezygnujcie, nie zawracajcie z tej drogi. No i też taki dzień związany z wyjazdem, z szykowaniem się do wyjazdu, planowanie jakiegoś wyjazdu może na weekend. W sobotę mamy szóstkę buław, więc tutaj czujecie się zwycięzcami. Szóstka buław to jest osiągnięcie jakiegoś celu. Tutaj też mamy tego lwa, więc może chodzi o to, że udało się coś z tym lwem tutaj właśnie zorganizować. Może wasz partner bądź partnerka ma trudny charakter, e, lubi stawiać na swoim, a teraz odwrotnie, tutaj panna musiała go przekonać do czegoś, tak? Więc stawiacie na swoim. Szóstka buław to jest też wygranie jakiejś sprawy sądowej, uzyskanie wymarzonej pracy, właśnie awans, e, podwyżka, jakieś nagrody, wyróżnienia, bo to szóstka buław to, to jest takie, wiecie, taki sukces, no widoczny, że tak powiem. Dużo ludzi Wam gratuluje, jakieś uznanie, może nie wiem, no jakiś egzamin zdaliście, może właśnie zrealizowaliście jakiś projekt, może udało się właśnie osiągnąć coś, nad czym długo pracowaliście, więc tutaj takie uznanie i naprawdę ogromny szacunek i, i zadowolenie. No, w sobotę nie, nie ma chyba sprawy, której byście pozytywnie sobie nie pozałatwiali.
Więc działajcie. Szóstka buław mówi, żeby działać, nie odpuszczać, yy, widzieć już ten cel na horyzoncie i, i szybko do niego zmierzać. W niedzielę mamy kartę pustelnika, to jest Wasza karta. Tutaj niektórzy posiedzą sobie w domku, no jakoś stronicie od spotkań towarzyskich, może potrzebujecie tej samotności, może musicie przejrzeć jakieś dokumenty, zapoznać się z ich treścią, ulubiona książka, niektórzy może studiują, jakaś nauka, jakieś kursy. No, z samotnością będzie Wam yy, bardzo blisko, więc może potrzebujecie chwili wytchnienia, żeby nad czymś się zastanowić, coś pomyśleć, znaleźć na coś rozwiązanie, więc tutaj nie chodzi o to, że, że ta samotność będzie Wam doskwierać, bo też tak może być, zwłaszcza jeżeli ktoś tutaj wyjechał, a Wy zostaliście sami, ale może tutaj też chodzić o to, żeby, że czasami potrzebujemy w swoim towarzystwie posiedzieć, żeby pewne wnioski wyciągnąć i jakieś pewne pomysły przyszły nam do głowy. W poniedziałek piątka denarów, więc tutaj uważajcie na to, żeby nie inwestować, pilnujcie torebki, pilnujcie dokumentów, bo mogą być jakieś straty finansowe. Hmm. Ktoś miał oddać pieniądze i nie oddał. Uważajcie na mandaty. Miało być spotkanie z zodiakalnym bykiem, nie przyjedzie, nie spotkacie się, może się rozchorował, może y, coś mu wypadło. Y, natomiast co jeszcze miałam powiedzieć? No właśnie, jeżeli ktoś się do Was wybiera, nie, jeżeli Wy się gdzieś wybierajcie, yy, kupcie jakiś upominek, yy, żeby nie iść, że tak powiem, z pustymi rękami, bo to może być jakoś źle odebrane. No nie wiem, tak mi się wydaje, że nawet jak idziecie na jakieś spotkanie, nie wiem, no, do kogoś do domu, zwłaszcza tam, gdzie są dzieci, to żebyście zanieśli chociaż czekoladę, żeby to tak fajnie wyglądało, bo <clears throat> może być to jakoś źle odebrane. To spotkanie, które nie dojdzie w poniedziałek do skutku, przełożycie na inny dzień i ono, ono się zrealizuje. Więc tutaj no, po prostu trzeba porozmawiać, coś wyjaśnić i, i przełożyć na inny termin. Natomiast byk bądź skorpion. Z takimi osobami być może nie będziecie mogli się spotkać, bo, bo któreś z nich się rozchorowało, ewentualnie no, są jakieś inne problemy, które mm, pokrzyżowały te plany. Jeżeli czekacie od dłuższego czasu na jakieś pieniądze, one nie pojawią się w poniedziałek, być może dopiero po świętach.
Dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie znak ascendentalny, być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróćcie uwagę na układ odpornościowy. Jeżeli jesteście zmęczeni, macie taki spadek energii, no to tutaj zadbajcie o siebie, witaminki, suplementy. No i jakieś choroby przewlekłe, choroby starcze, tak? Coś może się odezwać, kochani, jakiś reumatyzm bądź jakieś inne dolegliwości, więc nie przemęczajcie się, uważajcie na siebie, znajdźcie chwilę, żeby posiedzieć, odpocząć i po prostu yy, zadbać o swoje ciało, tak? O swój umysł i o swoje dobre samopoczucie. Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam, do kolejnego razu.